Cześć, siemanko, z tej strony AKROS. Jest ze mną gość znowu. <clears throat> No.
Hej. Już mnie znają.
Tak.
Lubią. Gdzie idziemy?
Czekaj. No bla bla bla. Co mam robić? Dobra, tu jest jakieś, co mam zrobić. Na hardzie.
Bez przygotowania, w ogóle nie sprawdzili. Co robić.
Wypisany z prawej, okej. Nie trzeba sprawdzać.
Ten powolny.
Nieważne. Siadaj na łódź.
On to będzie łatwy.
W ogóle mam nowy miecz od kiedy? Nie pamiętam.
Taki trik też ci mogę pokazać, że jak wchodzisz na łódkę, jeszcze nie jesteś na łódce, ale ci się ładuje, że możesz, że już się ładujesz, naciśniesz F12, to już możesz dać ready, mimo że ciebie tam nie ma jeszcze, <laughs> że jeszcze się nie załadowałeś.
No.
Taki trik.
Okej. O.
Nie. Moje widły. Się zacięło.
Co cię zacięło?
Gra! Ale mam nadzieję, że mi się sprawi, bo miałem problemy trochę z Vindictus. Dźwięk mi się nie bugował.
No, mi się ciągle baguje, więc bez różnicy.
Mi się wydaje, że to dlatego, że wszystko było na jednym dysku i program nagrywał na jednym dysku i gra działała na jednym dysku. Wszystko było zrzucane na ten sam dysk.
Może.
Jakiś tam stary wyciągnąłem. Mam nadzieję, że mi się komputer nie spali.
Nie, a właśnie, mam przecież jeszcze jeden dysk ze starego kompa w szufladzie, muszę go podłączyć.
<laughs> W sumie niby 500 giga ma ten stary dysk, no ale ma z 10 lat. Chociaż niektórzy mówią, że mają dyski po 20 lat i działa ciągle wszystko.
Bo nie mam, mój ma 1 terabajt, by się przydał.
Jakoś tak nigdy dużej ilości danych nie potrzebowałem. To ja rozumiem, jak niektórzy u mnie tam koledzy potrafią mieć po 5-6 tera i na co tyle komu?
O kurde, mi 1 terabajt wystarcza. Ale ten...
Nie, to już góra. Jak ktoś właśnie się nie bawi w żadne nagrywanie, to 1 tera to on tam będzie wrzucał.
No. O.
Auć. Nawet 1 tera podczas nagrywania mi tak szczerze powiedziawszy starcza.
No mi też starcza. Na luzie.
Tylko że my to jakby nie składujemy. W ogóle nie wiem, dlaczego niektórzy ci bardziej znani składują wszystkie filmy albo wrzucają na powiedzmy Dropboxa czy gdzieś tam.
Nie wiem, ja nie czuję takiej potrzeby. Nie wiem po co że później, nie wiem, jakieś fany mamy zrobił, czy inny shit.
Może YouTube kiedyś upadnie i chcą mieć filmy, żeby wrzucić na inną platformę?
Możliwe. Żeby YouTube upadł, nie wiem, co musiało się stać.
Tam sobie może nie upadnie, ale coraz bardziej jakby chce udupić. To gameplaye nagrywają.
Tak?
Za dużo tych gameplay i takie. Zaśmiecamy YouTube.
O. Trudno, mają pecha.
Ale co im to przeszkadza, skoro ludzie lubią oglądać.
No właśnie.
YouTube też na tym zarabia. Przecież reklamy, tak jak
Reklamy itp. mają, no.
złego.
Może nie lubię pieniędzy. Pierwsza firma na świecie, która nie lubi pieniędzy.
<laughs> Auć! Japnął.
Jebany. Nie chcę beczki, chcę mieć. <laughs>
<laughs> Wiecie, na co my to zbieramy?
Żeby sprzedać za 60 golda.
Jest warte. Grosz do grosza, coś się tam zbierze.
100 tysięcy po 60 dolców. Złota znaczy się.
W ogóle sobie pół tego komputera złożyłem praktycznie. O, a Jezu, myślałem, że mi coś się zacięło.
O.
Pół komputera sobie złożyłem za przedmioty z Vindictusa.
Co?
<laughs>
Jakim cudem? Na Allegro się wystawiał?
Tak.
<laughs> Ja pierdziel.
Znaczy przedmioty sprzedawałem, a golda wystawiałem na Allegro.
A?
To gdzieś pewnie coś ponad 2000 zarobiłem. To tak. Tak kartę musiałem od siebie kupić, ale na przykład procesor i resztę to starczyło. Kurde, jak on dużo bije.
No strasznie bije, nie? O fuck.
Jaki to był ten trik? Jakoś bije miksturkę i w odpowiednim momencie się ją puści, to powinien jakiś bonus być.
No wiem właśnie, ale to jeszcze to trzeba mieć tą masterkę jeszcze najpierw.
A no w sumie. Dwa razy rozwalimy mu rękę.
Da się?
To jest taki breakouty się nazywa. Wiecie, jakby części armora i tych części armora trafiają się materiały do craftowania.
O.
Woni w tle, mam nadzieję, że tego nie słychać.
Ja tam nie słyszę.
W ogóle mi się wydaje, że ten mikrofon w ogóle dziwnie działa. Niby jest taki czuły, czasami słychać, jak ktoś coś mówi w drugim pokoju. Czasami coś mi się wydaje, że powinno słychać, no tego nie słychać. Mikrofon.
Bo jest właśnie nieczuły. Muszę mieć blisko ryja, żeby cokolwiek mówić.
A jaki masz w ogóle?
Dobre pytanie. Jakiegoś ze Speedlinka. Kosztowało może z 5 euro. <laughs>
Czasami wcale, że tani to nie jest, że nie znaczy, że słaby. Właśnie kolega ma jakiś, on mu powiedział, że kupił za tam 10 czy 15 zł w jakimś kiosku, byleby był.
Mój...
A brzmi lepiej niż większość takich tanich pojemnościowych za 100 zł.
Ło.
Ale to trzeba trafić.
Mój właśnie jest problem tym, że jest cichy i lekko czuły.
To pewnie też.
Ja muszę go wzmacniać, 10 decybeli mu wzmacniam w tym panelu tam sterowania. A przez to są szumy. A tak to chuja słychać.
Jaki on twardy.
Dużo życia, jebaniec. O.
Masz. O, i rozwaliliśmy mu.
O, jakiś szary item jest.
Właśnie ten drop dodatkowy.
Dawaj to trochę drugie, dawaj drugie.
Au!
Czekaj, bo ja zaraz padnę, muszę pota chlnąć.
Ja sobie.
Można Z2.
Nie goni mnie.
I tak te poty po 20 levelu chyba pójdą won. Tam 30.
Tarok tutaj by był idealny, bym sobie mógł zmywać tego bossa. Fajnie to wygląda. Jest bardzo satysfakcjonujące.
O kurwa. O, ale cios.
Jej!
O, idealne ujęcie na z tego, na miniaturę. Perfekt.
<laughs> Ale w sumie jest też plus, jak nie ma paska życia, bo jest efekt zaskoczenia, jak się go ubije.
Jest fajniej. Challenge. Nie wiesz, że masz bić boska.
Chociaż ciężko pewnie będzie później, chociaż nie wiem, jak to działa, czy bossowie mają tyle samo HP, co w tej wersji, co były paski życia, bo tak później ciężko, bo nie wiadomo, ile się będzie bossa biło, czy nie.
Ciężko to... No. Ale mi się wydaje, że trochę więcej mają i więcej damage, TP. Po prostu jest trudniej.
Masz.
Chyba go.
Dajcie mi jakąś nową zbroję, bo wyglądam jak przychlast jakiś.
Tak samo wyglądam, też jestem przychlastem.
Ale na początku nie ma fajnych zbroi. Według mnie od 60 się zaczynają najfajniejsze.
60?
60.
No.
Ty jesteś Krix, aż do niego napiszę.
Krix.
Zaprosił mnie do znajomych.
Ja też jeden widz zaprosił do znajomych. Jakiś już czas temu. <clears throat> Dobra.
Raj. Siema, Marek jestem, okej.
Marek?
Okay. Cześć, Marek.
No siemano, Marek.
O, dostałem nagrodę. Nagrodę. Miniaturka, ale nagroda.
Twój znajomy czy widz?
Ja nie wiem, po prostu Marek.
<laughs> Okej. <laughs> Śmiesznie to brzmi. Nowe skille?
Tu jakaś papuga kolesiowi obok ramienia lata.
Nie.
Co to ma być?
Gdzie jesteś? W dokach czy?
W dokach.
No to idę.
Nawet nie wiedziałem, że są takie pety.
Papugę chcę mieć. Papuga jest spoko.
To malutka troszeczkę.
A kameleon jest może jakiś? Rzeczywiście ma papugę. Fajna.
Czy to pet, czy to jakaś czapka może?
<laughs> Czapka papuga.
Też takie bywały czasami dziwne czapki.
Zaczekam czas z tą babką od ogniska pogadać.
To czekam, aż jakiegoś smoka jako peta dadzą.
O, uwielbiam smoki generalnie.
No Jezu, znowu mam na tego samego. A nie, to nie ten sam.
Co nie ten sam?
Nie, znaczy, bo na miniaturce wygląda jak ten sam boss, ale to jest inny dungeon. To jest chyba dungeon, na którym są bossowie, raczej większość z tego biomu.
To...
Coś na styl tego, co tam trzeba tikety wydać, żeby wejść.
A, te gantlety śmieszne. Idziemy na raid we dwóch.
Ciekawe, jak stoją rajdy 24-osobowe, bo kiedyś to tak były popularne, a no są.
To takie? Ja pierdolę. To co? Idziemy na hardzie czy na normalu?
Na hardzie. Nie oszczędzaj się tam.
No nie mam zamiaru. Zawsze gram na hardzie. Zawsze.
Więcej expa, jakieś wyzwania chociaż jest.
Więcej expa, golda, wyzwania. Perfekt.
Ładnie. A, to ten. O, z nim będzie ciekawie. <laughs> Masz piórka?
No mam 3.
Zapas piórek?
Tak łatwo będzie? <laughs>
Bardzo. Pewnie nas na hita będzie zdejmował.
To ten niedźwiedź jest?
Nie. To jest ten z młotkiem, ale taka ciekawsza wersja troszeczkę. Czerwony gnol z młotkiem.
<laughs> Beczka mi przesuwa.
Nie, ta zbroja wygląda tragicznie.
No bo zbroja jest tragiczna, no. Zapomniałem chyba odpalić boosta do expa. No nieważne.
Jestem ciekaw, jak nowe rajdy wyglądają. W ogóle ja patrzyłem sobie mniej więcej tak z ciekawości, jak wyglądają nowe rajdy, to już nie ma tam, że normalnie bijesz bossa, tam to musisz Tarzana udawać jakimiś łańcuchami pod sufitem, strzelasz <laughs> i huśtasz. Ja w ogóle taki zaskoczony <laughs> byłem. Zawsze to wystarczyło bić bossa, tutaj to nie wiem, co tam się działo.
Ja nie wiem.
To wyglądało komicznie.
Ale ogólnie ten trzeci sezon, właśnie takie dungeony najnowsze, to one są takie trudne. Zazwyczaj boss miał jakąś tam jakiś tam ilość życia i po prostu była stała ilość życia, a w tym nowym sezonie mniej więcej to zlicza.
No.
Patrzy, ile masz chyba ataku i ile jest tam ludzi w party i to jakoś tak sumuje, żeby nie było za łatwo.
Taka synchronizacja.
Jego chyba nazwać.
No dobrze chyba. To jeden.
No z jednej strony fajnie, bo <laughs> zawsze jest jakieś wyzwanie.
No. Zawsze będziesz miał wyzwanie, nieważne jakie kumasz, nie?
Też widziałem takie przypadki, że idzie się w 8 i się bije bossa 20 minut, a widziałem niektórych, co solo potrafili w 3 minuty zrobić. To nie wiem, jak to do końca działa.
O, no to trochę dziwne.
Tylko że te solo to już tacy naprawdę kozacy.
Podbreaker dostałem tytuł.
Ej. Ja też chyba.
Z jakiej paki?
10 z banków rozwaliliśmy.
Ło. Teraz 17.
Lata.
Pepere, pere, pe. Dajcie nową zbroję. A tam jeszcze jakoś set idzie craftować, nie?
Jakoś tak craftem nigdy się nie bawiłem.
No mnie też jak craft nie interesuje zbytnio. <laughs> Jest taki chaotyczny strasznie mi się wydaje.
W tej grze to tak... Jak się ma kasę, to można się pobawić w craft. Ale to raczej nie wiem, czy zbroję. Tylko bardziej mi się wydaje, że chyba biżuterię. Biżuteria tu jest sporo warta.
Okej.
No i mi kiedyś już się opłacało.
<clears throat> A sety też idzie dropnąć?
Też da radę.
No, to nice.
Ale tam takie podstawowe sety to one szału jakby nie ma. Trzeba ulepszyć.
O, to ten młotecek, co?
<laughs> Trzeba odpowiednio je ulepszać. Robisz sety, znaczy ulepszasz sety, to są jakby enchant scrolle, które dają bonusy.
Wyczyśćmy te młotki najpierw, no.
Ojej. Pół życia tylko bierze.
A to spoko.
<laughs> Tylko.
Robiłem ten gauntlet, to tego nie zrobiłem, nie? Respiłem się H4, ale dalej mi się nie udało. Był tam mobek, który zabijał mnie na hita. Ile ty próbujesz w jedno miejsce? O, shit. Unik, unik, unik. Drzewo, drzewo.
Zapicie mikstur. Dlaczego on się nie, jakby nie obkręca w stronę bossa, tylko macham mieczem wszędzie, gdzie bossa nie ma.
O, fuck!
O! Ja muszę się nauczyć unikać tą postacią.
Dobra, przejmij go, ja chleję pota.
Nie.
Nie idź z nim do mnie.
Chodź, chodź tu, chodź.
<laughs>
Weź kamienia i rzucaj mu w niego. Może się zmęczy.
Czekaj, dobra. Już biorę wazon.
Nie! Nie trafiłem kamieniem.
Oj! Nie dorzuciłem.
<laughs>
<laughs>
Profesjonalnie. Chodź, chodź tu. Masz. No nie!
No, no wow.
Nie trafiłem.
Bitch. Oh fuck. To nie było worth it.
Bo tak rzucić, żeby się troszeczkę on zbugował, to wtedy się zmęczy na chwileczkę. O!
O.
Trzeba do niego podejść. Oj!
Kręciołka robi.
Na razie to jeszcze jest easy mode. Później. Chodź.
O fuck, kręciołek. O, nie walną mnie.
Ty nie masz tych bloków?
A mam bloka, zapomniałem. No grałem ten, nagrywałem lin, to <laughs> zapomniałem.
<laughs> To łatwiej będzie. O co? Myślałem, że dwa razy będzie machał.
4 razy walnął. Czas przestać blok. Walnij mnie. Hojo! O, udało się.
Walcz. Walcz tam, żyj. Lecę do ciebie. O nie.
Na ciebie idzie.
Chciałem kamieniem w niego rzucić. Kość. Nie, to ozdoba tylko. Fajna kość.
Hej! Hej!
<laughs>
A! Dobra, udało się.
Ja to czekam, aż wejdzie ta druga broń dla tego chórka.
O!
Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało.
No w sumie.
Kto wpadł na taki pomysł?
Holy fucking shit, teraz to mi przywali tak, że aż zgubiłem portki, czekaj. Moja kolej napić pota. Gul, gul, gul.
Ła!
Żyj tam.
Jej, uniknąłem!
Idę z kamieniem, idę z kamieniem.
Ura.
O, do mnie idzie.
On do ciebie idzie. Jej, brawo.
O, udało się.
Ej, nawet łatwe było.
No tak <laughs> nie było trudne. Zapomniałem, że mam blok. <laughs> Shift Rider.
Jej, tytuł.
Jeszcze raz z nami zatrzesz, to cię kurwa skopię tak nogą, bitch.
Nie <laughs> będziesz musiał sobie nadrabiać tytuły, bo za tytuły na przykład za niektórych bossów się dostaje siłę.
A to wiem, no. Mówiłeś już. Job well done.
Gdzie to się, który to przycisk jest? Job well done.
F4.
4. A masz, ciesz się.
Wii.
Coś dropnąć, jakaś zbroja może? Cokolwiek.
Jakaś zbroja na przykład. Coś fajnego.
Dropnęła, ale jakaś płytowa na 30.
Gauntlets. A panie. Co to ma być?
32 level, jakaś kościana, czy kościany hełm.
11 tysięcy expa. Nic expa nie drop. Nic.
Masz użyte 50% expa więcej?
Tak. No. Dalej.
Żeby światło włączyć, bo tak ciemno.
Yeah. Dobra, o, mam prezencik, jej. Level up reward.
Questy oddać.
Dostałem jakieś gówno. Questę oddać? Mieliśmy w ogóle jakiegoś questa na ten raid? <laughs> Mieliśmy chyba. No.
<laughs> Nie wiem właśnie.
<laughs> Tak randomowo sobie go kliknąłem.
Ale w sumie fajnie było. Jak będziemy mieli questa, to chociaż tytuł wbijemy.
No. Mieliśmy coś tam.
Może jakiś poboczny był.
Poboczny na pewno.
Kurde, więcej golda za questa niż expa.
Coś nowego. Może nowe skille.
Dwa dungeony. Dwa dungeony, a tylko jednego questa miałem zrobionego.
Mój pierwszy aktywny skill. Jakiś bieg. Aha. Ciekawe. Zawiodłem się.
Pust, Sting.
Ach, ten skill jak powoli leci na ten pasek.
Słabe. Żebym jakąś włócznię. Jakąś włócznię.
Jakiś typek się pyta, can anyone help me please? No, fuck you.
<laughs>
Rób to sam.
Ej, założyłem włócznię. Dwa questa zrobiłem.
<laughs> Ciekawy quest. Załóż broń. Yeah.
Mydełko mi dali.
Jakie skrzydełka?
Mydełko.
A, no ja właśnie teraz coś tam gadam o mydełku.
Czas przetestować drugi typ broni, ale to jest raczej dla takich, co po prostu mają już za dużo kasy. Kupują sobie potek takich, że który, jak pijesz, to nie, jakby się nie odrywa animacji.
No ja wiem, no, mam te pod...
Po prostu oni atakują i spamują picie potki na bossach.
Ja wiem właśnie.
Bardzo interesujące.
Dobra, ja zakończę tutaj ten odcinek, bo nie jestem pewien, czy mi się to dobrze nagrało. Mam wrażenie, że nie.
Będzie dobrze.
Mam nadzieję właśnie. Coś tu dostałem, coś nowego? Na 30 level. Tego bossa. God damn it. Nic ciekawego. Trzeba sobie wejść do gorących źródeł i mydełko użyć.
A jak się mydełka
Po prostu używasz mydełka.
Mydełko, gdzie jesteś?
Użyłem już.
Też użyję. Nie mogę użyć.
A, bo ja użyłem.
Za 50 sekund będę mógł.
No dobra, do zobaczenia w następnym odcinku i cóż, cześć. Nie pożegnasz się?
Pa!